Max? No, poproś. Dobrze, ale co ty chcesz? No nie wiem co. Laserek? Tak? Laserek Maksiu chce? No poproś ładnie. No. No poproś. No co chciałeś? No mów. Ptaszki? No co? Oczko puścił.
Nie, to
No poproś ładnie. Co chciałeś? Max. Maksik, tu jestem. Tu jestem. No. No tak. Ale tak naprawdę to co chciałeś? No. Jeszcze raz poproś. No poproś jeszcze raz. No. Nie. No to może ptaszki cię zainteresują, tak?